Takich naleśników to jeszcze nie jadłeś. Zapraszam! Do miski wbijamy jajka, następnie wlewamy śmietankę. Dodajemy erytrytol, olejek waniliowy, budyń i mak. Całość dokładnie mieszamy. I możemy smażyć naleśniki. Ja smażyłam na maśle klarowanym i tutaj uwaga, tylko raz dajemy masło klarowane, przy następnym naleśniku już możemy pominąć. Jak widzicie, naleśniki są bardzo elastyczne, nic się tutaj nie łamie i łatwo obraca. Czas na nadzienie, czyli serek mascarpone i mrożone maliny. Maliny oczywiście wcześniej rozmrażamy. No i co? Zawijamy. Ja swoje zawinęłam w rulonik, ale możecie również zrobić trójkąt, co tylko chcecie. Zawijamy, zawijamy jeden po drugim. A teraz czas na dekorację i sami zobaczcie, co zrobiłam. Przed dekoracją jeszcze każdego naleśnika przecięłam na pół. I właśnie teraz wisienka na torcie, czyli borówki i galaretka. Galaretkę oczywiście wcześniej zrobiłam, pokroiłam w kosteczkę i voilà. Wyglądają przepięknie, ale też dobrze smakują. Smacznego!